Hmm, what do we have here?
Moi drodzy, uwielbiam, kiedy wychodzą nowe polskie gry i ostatnio w zestawieniu nadchodzących najlepszych gier w tym roku. Choć się troszkę pomyliłem, bo okazuje się, że w tym roku raczej premiery ExeKiller nie zobaczymy, tak to polskie cudo dostało pierwszy gameplay i wygląda przepięknie. Ja serdecznie muszę podziękować ekipie Paradark, konkretnie Kasi i Amadeuszowi, którzy wysłali mi nieskompresowaną wersję gameplayu do pokazania wam, żebyście zobaczyli go w jak najlepszej jakości, a prezentuje się on przepięknie. ExeKiller będzie F P S-em akcji, osadzonym w świecie cyberpunkowym i postapokaliptycznym zarazem. Wygląda troszkę jak taki cyberpunkowy western, co zresztą ewidentne jest w momencie, kiedy wzywamy swoje autko. Wyświetla się na ekranie urządzenia nazwa Appaloosa, która może jednocześnie znaczyć pewną rasę koni wyhodowanych przez Indian, natomiast co ciekawe jest taki western bardzo fajny z Viggo Mortensenem i Edem Harrisem.
Empty.
Także ewidentnie w klimatach westernu jesteśmy. Natomiast my, moi drodzy, wcielimy się w rolę łowcy nagród, czyli tytułowego ExeKillera. A przed nami będzie zadanie zwiedzania tego pięknego świata, wykonywanie najróżniejszych zadań, no i podróżowanie oczywiście w poszukiwaniu celów, za którymi będziemy musieli się uganiać. Krakowskie studio zabierze nas do świata, który w alternatywny sposób przedstawi końcówkę lat dziewięćdziesiątych. W owej rzeczywistości kataklizm globalny, który nosi miano wielkiej katastrofy pożarowej, doprowadził do niemal całkowitego zniszczenia naszej planety. Wszystkie rządy upadły i tak naprawdę wszystko pozostawione zostało samemu sobie. Troszkę mi to przypomina taki film z Guyem Pearce'em pod tytułem Rover, gdzie akcja dzieje się w Australii, rząd upadł i no cóż, każdy orze jak może. Oczywiście jak przystało na taki schemat, który w ostatnim czasie był dosyć popularny, to jak potoczy się historia naszego bohatera będzie zależało stricte od podejmowanych przez nas decyzji. Dzięki temu zyskujemy większą kontrolę nad światem przedstawionym i historią, którą tworzymy sami, podejmując konkretne kroki i decydując się na konkretne rozwiązania danych sytuacji.
What the hell is going on here?
Co jest bardzo fajne i niesamowicie mnie to cieszy. Jako że jest western, to będą kaniony, najróżniejsze pustkowia, totalnie opustoszałe autostrady. Generalnie świat lat dziewięćdziesiątych, ale taki właśnie dotknięty kataklizmem, w którym nie tyle natura odbiera co swoje, co raczej ewidentne jest, że postępowanie ludzkości sprowadziło na nas kompletną zagładę i wizualna strona tego świata ewidentnie to pokazuje. Podoba mi się to, bo przypomina mi to troszkę też scenerię z Blade Runnera. Mowa to oczywiście o Las Vegas, które jest pokryte właśnie takim dymem, piachem. Kojarzy się niesamowicie z taką wizualną dystopią, oderwaniem zupełnie od natury i tego, jak piękna zwykła być nasza planeta, dopóki nie dobraliśmy się do niej i nie zaczęliśmy eksploatować jej na najróżniejsze sposoby.
Contamination. Checking for source. Kill. Kill. Kill.
Secure. This is for your own good. Event flag for security. Uplink error.
Shit, I'm out.
Please stand.
W grze doświadczymy cyklu całodobowego, dynamicznej, zmieniającej się pogody, no i doświadczymy burzy słonecznych. Przypomina mi to troszkę jakby realia Mad Maxa i tego świata, który pozostawiony samy sobie jednak jest skazany też na gniew Matki Natury i w tym wypadku owe burze wydaje mi się, że będą całkiem fajnym wydarzeniem w świecie gry. Oczywiście fabułę ExeKillera będą popychać do przodu zadania fabularne związane z naszymi celami jako łowcy nagród. W trakcie ich realizacji właśnie będziemy podejmować wybory natury moralne, ale też takie, które stricte będą, wydaje mi się, związane z tym, czy podejmiemy się puszczenia kogoś, czy może zabicia go. Wszystkie te wybory będą rzutować na to, jak będzie postępować fabuła, jak będzie wyglądać historia dalej w miarę jej progresowania oraz jaki będzie stosunek postaci w świecie przedstawionym do naszego głównego bohatera, więc fajne jest to, że rzeczywiście protagonista będzie budowany tak, jak my zapiszemy się na kartach jego historii. Moi drodzy, kiedy w sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku po raz pierwszy usłyszałem o ExeKillerze.
Was it worth it? Mm, of course it was.
I dosłownie pamiętam, że wtedy rozmawialiśmy o Strumyku i mówiłem, kurde, nie wyobrażacie sobie, wychodzi taka mega gierka i musicie ją dodać do listy życzeń na Steamie, jak tylko się pojawi. Pamiętam, przeglądałem Steama wtedy, nadchodzące premiery i mówię, nie wierzę, jaki szok totalny. I będę z wami szczery, jestem mega zachwycony, że wychodzą niezależne gry, które niosą ze sobą tak niesamowicie fajne, oryginalne rozwiązania i pomysły i takie tytuły zasługują na to, żeby je wspierać. To jest rodzima produkcja, moi drodzy, którą mam nadzieję, że dodacie już teraz na Steamie do listy życzeń.
What do we have here?
Wpiszcie ExeKiller, bo to jest bardzo, bardzo istotne, bo to mega wspiera twórców. Dodawanie gier do listy życzeń, zwłaszcza niezależnych, także działajcie, wpadajcie na Steama, dyskutujcie tam na społeczności i okazujcie wsparcie rodzimemu studiu, a my na kanale na miliard procent przejdziemy ExeKillera. Nie ukrywam, zawalczę, żebyśmy pokazali go pierwsi na świecie, byłoby ekstra. <laughs> Byłoby ekstra, moi drodzy. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Jeżeli tak, pamiętajcie proszę o kciuku w górę, subskrypcji, dzwoneczku, wtedy żaden film was nie ominie, a ode mnie w tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Pamiętajcie, że moje odcinki powstają dzięki wsparciu patronów z Patronite'a, do którego link znajdziecie na ekranie i poniżej. Ponadto pamiętajcie o kciuku w górę i tym, że odcinki na kanale pojawiają się codziennie o szesnastej dziewiętnastej. Śledźcie Facebooka i Instagrama, żeby być na bieżąco, oraz Twitcha, jeżeli chcecie oglądać mnie na żywo prawie codziennie. Tymczasem trzymajcie się ciepło i do miłego usłyszenia.